Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Konrad Książak, to jest kolejny film z serii Inwestowanie na giełdzie papierów wartościowych. No i dzisiaj znowu trzy spółki, które dwie z nich podały istotne komunikaty. Jedna, tutaj mówimy o wynikach, druga, no myślę, że też istotny komunikat, ale o tym zaraz sobie powiemy. Najpierw o spółce, która podała swoje wyniki finansowe. Spółka Mercor. Nie pamiętam, żebym ją jakoś szczególnie omawiał na swoim kanale. Jeżeli chodzi o profil ich działalności, to są systemy przeciwpożarowe i zabezpieczenia przeciwpożarowego. No i oczywiście spółka jest mocno związana z tym, żeby dużo się w Polsce budowało. Nie mówię tutaj stricte już o samych mieszkaniach, no ale mówię tutaj głównie na przykład o jakichś centrach handlowych, jakichś biurowcach, tego typu rzeczy. Zresztą patrząc na realizację spółki, no to widzimy, że tutaj są właśnie między innymi różnego rodzaju centra handlowe, Muzeum Śląskie Katowice, więc tego typu rzeczy, Hotel Królewski Gdańsk, to są ich takie produkty docelowe. No i jeżeli mówimy o spółce Mercor, no to oni pokazali swoje wyniki finansowe niedawno. Spółka dzisiaj pokazała wyniki finansowe. Jeżeli chodzi o same przychody i sam zysk, myślę, że są na dosyć dobrym poziomie. Spółka też ma przesunięty rok obrotowy, no i pokazała raport półroczny, tak? We wrześniu, wraz z końcem września oni pokazują raport półroczny. No i jeżeli chodzi o te przychody, 125 milionów złotych, to na pewno cieszy, to jest na pewno taki plus. No jeżeli chodzi o same zyski, no to mamy niecałe 9,5 miliona złotych, trochę gorzej niż w tym drugim kwartale 2020, ale zauważmy, że baza w tym drugim kwartale 2020 była bardzo wysoka, więc tutaj biorąc też pod uwagę, co się ostatnio działo, no to tylko czwarty kwartał 2020 był taki dużo słabszy właśnie pod względem zysku. Wszystkie ostatnie kwartały były naprawdę dużo lepsze niż to, co się działo jeszcze, nie wiem, 2, 3, 4 lata temu. To napawa pewnym optymizmem. Spółka też wypłaciła dywidendę ostatnio 57 groszy na akcję. Nie jest to jakaś strasznie wysoka stopa dywidendy, no ale trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o samą dywidendę, no to też cieszy, że ona jest. No i tutaj spółka sama mówiła w swojej strategii, że zakłada politykę, stabilną politykę dywidendową i zarząd rekomenduje wypłatę dywidendy około 30% skonsolidowanego zysku netto grupy Mercor, więc od razu możemy myśleć, jaka ta dywidenda będzie w przyszłości. No i możemy sobie tutaj zobaczyć, że okolice 30 milionów było ostatnio, niecałe 30 milionów było ostatnio, no i jak sobie zobaczymy na tę dywidendę, to też było niecałe 10 milionów, więc tutaj jest w zgodzie z tym, co przyjęli. No 57 groszy, No w tym momencie, biorąc pod uwagę te pierwsze dwa kwartały tego 2021 roku, no to ten wynik netto idzie bardzo podobnie w stosunku do tego, co było w pierwszym i drugim kwartale 2020, więc na ten moment ta dywidenda myślę, że może być na podobnym poziomie, może nawet trochę lepsza, jeżeli ten czwarty kwartał będzie lepszy w spółce. No a jeżeli mówimy o tych wynikach finansowych, no to jak mówię, one są bardzo porównywalne do tego, co było przed rokiem. Przychody trochę wyższe, w całym pierwszym półroczu 17% wyższe, jeżeli już mówimy o samych przychodach. W Polsce wzrosło 16%, a na zagranicznych rynkach około 19%. I oni też w swojej strategii mówili o tym, że chcą się mocno rozwijać na rynkach zagranicznych. Tutaj spółka, przedstawiając swoją strategię na lata 2020-2023, mówiła o tym, że chce mocno właśnie wychodzić za granicę. No, biorąc pod uwagę to, że obecnie złotówka jest słaba, to jest myślę, że dobra, dobra droga. To nie jest tak, że spółka idzie tylko na tę Europę Zachodnią, ale też mówimy o tym, że są na przykład w Rumunii, na Ukrainie, w Rosji, chociaż w Rosji ta sprzedaż nie było jakichś wzrostów, jeżeli chodzi o sprzedaż, więc tutaj ten rynek akurat nie przyczynił się do jakichś takich wysokich wyników finansowych. Problem jest taki, że nie znalazłem informacji konkretnie, jak mocno rośnie im cały eksport. Mają tutaj podział na, że w jakimś tam danym kraju, na jakimś danym rynku rośnie, no ale takiego ogólnego zestawienia odnośnie eksportu ja przynajmniej nie znalazłem. Może po prostu gdzieś przeoczyłem. Co jest istotne, jeżeli chodzi o spółkę Mercor, to myślę, że istotne jest to, co przekazali w tym roku, tutaj 31 maja 2021 roku, był raport bieżący. No i spółka powróciła do przeglądu opcji strategicznych. W lipcu 2021 roku podpisali z inną spółką list intencyjny w sprawie potencjalnego nabycia 50% udziału w kapitale zakładowym Elmech ASE. I to jest spółka, która rozwija technologię inteligentnego zarządzania energią na bazie produkowanych magazynów energii. Więc tutaj, jeżeli chodzi o spółkę Mercor, no to może w tym segmencie będzie się rozwijała. No ten przegląd opcji strategicznych trwa nadal, więc zobaczymy, jak to się wszystko zakończy. Myślę, że też bardzo istotną informacją, która może być ważna dla przyszłości spółki Mercor, jest nowy produkt, który wprowadzają. Tutaj mówią o tym, że trwają końcowe prace związane z pełnym uruchomieniem zautomatyzowanego zakładu produkcyjnego, optymalizacją procesu produkcyjnego pełnowymiarowych płyt, co pozwoli na uruchomienie sprzedaży tego produktu. Więc tutaj, jeżeli chodzi o spółkę, no to rozwijają się, zwiększają swoje przychody, zwiększają zasięg swojej działalności, kolejne produkty będą w ofercie, więc to wszystko na plus. Biorąc pod uwagę październik, bo oni mówią o tym, Jaką ilość kontraktów, zamówień pozyskali w każdym miesiącu. I tutaj mówimy o tym, że w październiku pozyskali zamówienia na 41,6 miliona złotych i to jest wzrost 30% rok do roku. Od początku roku, ich roku obrotowego, czyli od maja, ten wzrost jest na poziomie no niecałych 30%, 28%, więc tutaj jeżeli chodzi o spółkę, cały czas rosną, no i to jest na pewno duży plus. Kolejnym plusem jest to, że mają no stałą politykę dywidendową, to znaczy wiemy mniej więcej, jaka ta dywidenda będzie. Kolejnym, można powiedzieć, plusem jest to, że wprowadzają nowe produkty, no i też jakieś ewentualne rozszerzenie swojej działalności też na coraz większy eksport, moim zdaniem w tym momencie też jest plusem. No, jeżeli chodzi o same wyniki finansowe pod względem zysku netto, na ten moment myślę, że to jest taki największy minus, że pomimo tego, że mamy wzrosty tych przychodów, to jednak ta rentowność nie idzie w górę. Widzimy, że przy wyższych przychodach oni osiągają te same zyski netto, więc rentowność leciutko spada i to jest, myślę, coś, na co warto zwrócić uwagę w kolejnych kwartałach. No co prawda w kolejnym kwartale znów będzie ta wysoka baza, prawie 9 milionów złotych, jeżeli chodzi o same zyski netto, ale biorąc pod uwagę to, że w tym momencie powiększają przychody i już na październik mają większą ilość nowych kontraktów, no to myślimy o tym, że te przychody mogą być większe, no i zyski mogą być podobne, znów mogą przekroczyć te 9 milionów złotych. Zobaczymy, jak to będzie, no ale myślę, że warto spółkę Mercor obserwować. No jak wszystkie, może nie wszystkie, ale większość spółek poszła po tym kryzysie pandemicznym bardzo mocno do góry z okolic 7-8 zł, w tym momencie na 16, gdzie dochodzili do okolic 20 zł nawet. I drugą spółką, o której chciałem powiedzieć, jest spółka Geotrans. Geotrans zajmuje się tutaj przetwarzaniem odpadów, też rekultywacja terenów. No i to jest spółka, która tak mocno negatywnie zaskoczyła wynikami finansowymi w tym 2021 roku. Widzimy, że spółka no też przed tym kryzysem była bardzo nisko na poziomie złotówki, czy tam 2 złotych. W tym momencie jest na poziomie 9, ale dochodziła do 32, 33, ale to jest pokłosiem tego, że te wyniki finansowe były naprawdę bardzo dobre w tym 2019 i 2020 roku. Zauważmy, jaki to jest ogromny wzrost. 630 tysięcy, 7 milionów, ponad 13,5 miliona, więc to plus rosnące zyski no dawało takie nadzieję, że tutaj w Geotransie naprawdę będzie bardzo dobrze w najbliższych latach. No jednak sytuacja się zmieniła w tym 2021 roku. Niższe przychody i niższe zyski. Mówili, że jest to spowodowane tym że jest mocna zima. No a jeżeli chodzi o te zagospodarowanie odpadów, czyli to co oni robią, ich działalność, no to oni nie mogą tego robić w momencie, kiedy są ujemne temperatury i kiedy jest zalegający śnieg. Więc okej, ten pierwszy kwartał powiedzmy, że jest jeszcze wytłumaczalny, to znaczy te słabsze wyniki moim zdaniem one się bronią w tym sensie, że rzeczywiście spółka miała takie podstawy do tego, żeby te wyniki mieć słabsze, no ale i w drugim kwartale było gorzej, i w trzecim też jest gorzej i to już się niestety nie broni. Więc tutaj, jeżeli chodzi o spółkę, mnie osobiście absolutnie nie dziwią te spadki. Też spółka przyjęła strategię, później stwierdziła, że tej strategii nie wypełni i przyjęła inną, troszeczkę mniej ambitną, tak bym to określił. No i to są duże problemy, jeżeli chodzi o spółkę Geotrans. Oni cały czas mówią, że zamierzają mocno zwiększyć skalę działalności, przez to właśnie dokonują różnego rodzaju inwestycji, no ale na ten moment w wynikach finansowych tego absolutnie nie widać, więc też inwestorzy no niechętnie podchodzą do tej spółki ostatnio. No i jeżeli chodzi o ten trzeci kwartał, no to mówimy o tym, że spółka wypracowała około czy tam 4 miliony złotych przychodów, niecały milion złotych EBITDA, więc to są na pewno bardzo słabe wyniki. W kolejnych kwartałach naszym priorytetem w dalszym ciągu będzie pozyskiwanie nowych instalacji oraz dalsza budowa potencjału portfela decyzji administracyjnych na zagospodarowanie odpadów i na to tutaj w dużej mierze patrzymy. W trzecim kwartale otrzymali tylko jedną nową decyzję na odzysk odpadów, łączny wolumen ponad 12 tysięcy ton. Mówimy tutaj o tym, że po dniu bilansowym otrzymali kolejną decyzję administracyjną, odzysk bardzo dużego wolumenu tych odpadów, no i to było czymś, co mogło napawać jakoś optymizmem, no bo jeżeli chodzi o samą spółkę, no to problem jest z tym, że tych kontraktów po prostu nie podpisywali nowych. No i tutaj mówimy o tym właśnie, że jest problem z tymi kontraktami. Kolejnym problemem jest to, że w samym trzecim kwartale otrzymali dwie kary pieniężne, tutaj 5000 zł i 1000. O ile wysokość tych kar nie jest jakaś istotna, o tyle no, coraz większa częstotliwość tych kar jest bardzo istotna i tutaj myślę, że inwestorzy boją się o to, czy ten biznes będzie mógł być tak normalnie kontynuowany, no bo jeżeli te kary będą się nawarstwiać, no to tutaj mogą być naprawdę bardzo duże problemy, więc myślę, że to jest taki istotny minus, jeżeli chodzi o spółkę. No ale ostatnie informacje myślę, że w miarę napawają optymizmem, bo tutaj mówimy o tym, że no po pierwsze rozwijają się, podpisanie umowy przeniesienia prawa użytkowania wieczystego, no i tutaj mówimy o działce o powierzchni tam ponad 1 hektar, łączna wartość transakcji ponad 500 tysięcy złotych. No i to jest ze względu na to, że że właśnie chcą się rozwijać. Więc tutaj jeżeli chodzi o spółkę, no to chcą robić te nowe instalacje właśnie do zagospodarowania odpadów, no i po to są między innymi te działki. To była taka informacja pozytywna. No a kolejne informacje pozytywne, no to są o nowych kontraktach i te nowe kontrakty naprawdę znaczące, bo do tej pory spółka podpisywała kontrakty na poziomie, nie wiem, 200-300 tysięcy złotych w tym 2021 roku. W 2020 były to wielomilionowe kontrakty, w tym 2021 tego brakowało, no a tutaj mamy informację o umowie, kwota ponad 1 milion złotych, trochę ponad 1 milion złotych. Z grudnia to jest informacja. Kolejna informacja też z grudnia, mówimy tutaj o ogromnej umowie, łączna wartość wynagrodzenia to jest nawet prawie 8 milionów złotych, więc to jest coś naprawdę bardzo korzystnego. No i też kolejna umowa pod koniec listopada, tutaj mówimy 570 tysięcy, więc w końcu w Geotransie coś się tutaj ruszyło. No i to jest na pewno duży plus, jeżeli chodzi o Geotrans, no bo tak naprawdę w tym 2021 roku mówili o tym, że przez te decyzje administracyjne to wszystko się ciągnie w nieskończoność, to żeby te przetargi zostały zakończone w końcu, no i one zostały zakończone na korzyść Geotransu. Kilka bardzo fajnych kontraktów Geotrans pozyskał, no zwłaszcza mówimy o tym kontrakcie na ponad 7, no prawie 8 milionów złotych, więc tutaj no mogą powoli wracać te dobre wyniki. Oczywiście, jeżeli nie będzie tak bardzo mroźnej zimy, bo to zdecydowanie przeszkadza Geotransowi, i jeżeli nie będzie kolejnych kar administracyjnych, no bo myślę, że to są w tym momencie dwa największe zagrożenia, jeżeli chodzi o Geotrans. Kary administracyjne, kolejne, każda kolejna kara to jest ogromne ryzyko. Jak mówię, nie jest tu ważna wartość tych kar, ale ilość tych kar i to, żebyśmy mogli dalej spokojnie kontynuować nasz biznes. No i te warunki pogodowe. Jeżeli znowu będą duże opady śniegu, jeżeli znowu będzie mróz, tak jak to było w styczniu, w lutym 2021 roku, to Geotrans nie będzie mógł prowadzić swojej normalnej działalności, a przez to no, będzie miał po prostu niższe wyniki finansowe, więc mimo tego, że spółka no, ostatnio pokazuje coraz gorsze wyniki finansowe i wciąż inwestorzy no, nie ufają do końca spółce, nie można się dziwić inwestorom, skoro tutaj mamy tak słabe wyniki finansowe, no to jednak trzeba powiedzieć, że coś się w końcu w spółce ruszyło. Zobaczymy, czy to będzie takie ruszenie stałe, czy jednak tylko taki jakiś jeden taki wystrzał. No chociaż już nawet jeżeli to miałby być jeden wystrzał, no to tutaj mówimy o tej dużej umowie na ponad 7,8 miliona złotych, więc jest już na czym zarabiać, więc czekamy na to, żeby zobaczyć, jak to będzie, jeżeli chodzi o te warunki pogodowe, żeby tu nie było jakiejś strasznie, strasznie mroźnej zimy, no bo to by mogła być taka bardzo negatywna informacja dla spółki Geotrans.
I jeszcze jedna spółka, która ostatnio nie wydała jakichś istotnych komunikatów, ale od dawna o niej nie mówiłem, a myślę, że warto wspomnieć o niej, dwa słowa o niej powiedzieć. Bloober Team. Bloober Team, czyli spółka gamingowa, która wydaje gry i w tym 2021 no, znana głównie z takiej pozycji The Medium. Spółka, która wydaje gry, które są horrorami, to są takie horrory psychologiczne. No i The Medium wpisuje się właśnie w te portfolio tych gier. Gra ogółem myślę, że została dobrze przyjęta. Na Metacriticu ma 75, jeżeli chodzi o PC, 75 średnią ocenę, 7,2 ta ocena graczy, więc nie jest jakoś źle, też nie jest idealnie, no w miarę dobrze moim zdaniem została ta gra przyjęta. To jest zdecydowanie największa gra, jeżeli chodzi o spółkę Bloober Team. No i Bloober Team też, jak inne te spółki gamingowe, mocno urósł w tym 2021 roku z pozycji 5-6 zł na w tym momencie 17, gdzie to było zdecydowanie powyżej 20 zł nawet. Bloober Team też pokazuje fajne, fajne wyniki finansowe ze względu właśnie na to, że tutaj ta premiera The Medium była w ostatnim czasie. No wcześniej też były inne gry, bo to nie jest tylko The Medium, to jest też między innymi Observer, Blair Witch, więc tutaj Layers of Fear, Layers of Fear 2, więc tutaj kilka tych gier już spółka Bloober Team zrobiła. No i widzimy, że ten 2020 rok udany pod względem wyników finansowych, 2021 też. No, z tym, że ktoś może powiedzieć, że tutaj nie ma takiego piku, bo zazwyczaj jest, jeżeli spółka wydaje grę, no to mamy taki pik sprzedażowy, przez to mamy ogromny wzrost, jeżeli chodzi o przychody, jeżeli chodzi o wynik netto, tutaj aż tak dużego piku nie ma. No to jest też spowodowane tym, w jaki sposób spółka rozlicza te gry. No bo tutaj mówimy, że oczywiście w tym trzecim kwartale największy udział w wynikach finansowych, w zyskach, przychodach miało The Medium, no, ale też inne gry. No i mówimy o tym, że właśnie w 2021 roku miała miejsce premiery gry The Medium, dzięki temu są lepsze wyniki finansowe, ale należy równocześnie zaznaczyć, że spółka część przychodów związanych ze sprzedażą gry The Medium rozpoznaje wynikowo w czasie, ewidencjonując w bilansie pozostałe i jeszcze do rozpoznania w przyszłych okresach przychody jako rozliczenia międzyokresowe przychodów. I dlatego tutaj nie było takiego dużego piku. Jak zresztą zobaczymy sobie w bilansie, to jest taka pozycja jak rozliczenia międzyokresowe i ona bardzo mocno urosła. Prawie 40 milionów złotych było to w 2020 roku, teraz jest 23 miliony jeszcze po trzecim kwartale, czyli jeszcze mamy co rozliczać tutaj, więc spółka założyła, że nie chce takiego dużego piku i później ogromnego spadku, tylko tak równomiernie mniej więcej to rozlicza. To taki model biznesowy myślę, że bardzo, bardzo interesujący.
Oczywiście największy udział w przychodach to jest właśnie ta gra Medium, no, która myślę, jak mówię, raczej dobrze się sprzedaje. Nie chcę powiedzieć, że to jest jakaś świetnie przyjęta przez rynek, ale trzeba powiedzieć, że bardziej gra na plus. No ale też Observer System Redux. Tutaj mówimy o tym, że w trakcie trzeciego kwartału było takie ważnym zadaniem było sprostanie założeniom przygotowania tej gry dla konsoli Xbox One i PlayStation 4. To była gra, która powstała z myślą o tych nowych konsolach. Tutaj też jest to portowanie na inne konsole, więc to też myślę, że było bardzo istotne, jeżeli chodzi o spółkę, jeżeli chodzi o jej wyniki finansowe. No i jak mówię, tutaj dalej te wyniki finansowe będą w miarę dobre. Jeżeli chodzi o spółkę, też tutaj mówimy o tym, że 4 sierpień 2021 roku spółka zawarła umowę, na mocy której udzieliła niewyłącznej licencji na dystrybucję Obserwera w wersji cyfrowej na terytorium Chin kontynentalnych, Hongkong, Tajwan, Tajlandia, Indonezja, czyli te kraje azjatyckie. No i oprócz tych wyników finansowych związanych z grami The Medium, Observer, też tutaj trzeba zaznaczyć, że jeżeli chodzi o spółkę, no to oni jeszcze dokonali takiego jednej istotnej rzeczy odnośnie spółki Fairdemic. W trzecim kwartale odnotowali wzrost przychodów ze sprzedaży. No i tutaj jeżeli chodzi o Fairdemic, to jest spółka, która zajmuje się wydawaniem gier. No i ostatnio tych gier wydaje coraz więcej i to też może powodować lepsze wyniki finansowe, jeżeli chodzi właśnie o całą grupę kapitałową Bloober Team. Tutaj mówimy o tym, że niedawno zawarli istotną umowę wydawniczą na nową grę, tutaj grę Terror Endless Night na PC, Xbox One, Xbox Series X, Playa 4, Playa 5 i Switcha, więc tutaj na wszystkie te najważniejsze konsole, no i też na PC. Też inna informacja, Fairdemic nawiązał współpracę z King's Pleasure w zakresie dystrybucji pierwszej gry studia Cosmic, no więc jest tutaj dosyć duże ryzyko, no bo to jest pierwsze studio, pierwsza gra tego studia, no ale też trzeba przyznać, że ci ludzie, którzy są w tym studiu, pracowali przy kilku, kilku grach, gdzieś przy jakimś Wampirze, przy Cyberpunku 2077. Czy to jest na pewno taka bardzo pozytywna informacja? No ciężko jednoznacznie określić, ale widać, że mają jakieś doświadczenie, więc tutaj ten Fairdemic też może pokazywać jakieś fajne wyniki finansowe. Dlaczego mówię o spółce Bloober Team? Ze względu na to, że to jest, myślę, że dosyć interesujący taki podmiot do dalszej, do dogłębnej analizy. Ze względu na to, no co już powiedziałem, The Medium, Observer, teraz Fairdemic, też spółka zależna.
No ale pytanie, jaka jest przyszłość spółki? No i mamy informację o tym, że łączą siły z japońską spółką Konami. Tutaj jest jakaś współpraca strategiczna odnośnie jakiegoś projektu. Tutaj są takie nadzieje, że może odnośnie jakiejś nowej wersji Silent Hilla, no bo Konami no właśnie też robi te horrory, więc tutaj może o to chodzi, no ale tak w 100% nie wiemy. No wiemy tyle, że po prostu będzie jakaś pewnie współpraca odnośnie projektu, czyli odnośnie gry, ale jakiej jeszcze tego nie wiemy. No i The Medium mówi o tym, że pracuje nad trzema nowymi tytułami. Istotne jest to, że The Medium to jest ich największy tytuł, największy pod względem budżetu, a każda z tych trzech gier będzie jeszcze większa od The Medium. I oprócz tego wychodzą, nie chcę powiedzieć na nowy rynek, ale na rynek, który no jest większy, to znaczy poszerzają swój rynek, tak bym to określił, no bo do tej pory ich produkty to były gry, które głównie stawiały na to, żeby to był horror psychologiczny. A tutaj jeszcze teraz do tych trzech gier ma być dołożony taki element akcji, czyli dużo więcej akcji w tych grach ma być i to jakby otwiera im nowe rzesze potencjalnych klientów, no bo ten rynek jest dużo większy niż rynek po prostu czystych horrorów psychologicznych, więc to jest, myślę, że coś bardzo, bardzo istotnego. No i jedna z tych powstających produkcji to trzecia odsłona Layers of Fear, czyli gra, która myślę, że była dosyć dobrze przyjęta. Zresztą możemy zobaczyć, jak to jest, jeżeli chodzi o Bloober Team. Tutaj Bloober Team widzimy, że Layers of Fear 2 na Switcha 70, 72, Layers of Fear 2 na PC 70. W miarę to widzimy, że dobrze, tutaj Layers of Fear Legacy na Switcha 80, więc tutaj jeżeli chodzi o spółkę ta Layers of Fear, one były, myślę, że dosyć dobrze przyjęte. Co myślę, że interesujące, spółka bardzo mocno się rozwija, no i jak mówię, teraz będą pracowali jednocześnie nad tymi trzema projektami. Kolejny to projekt roboczo nazwany Black. No i tutaj mówimy o tym, że kolejny projekt no to jest jakieś Doom Spyro. Więc tutaj mamy pierwsze informacje o tym, co to może być, no ale jeszcze oprócz tego mamy tę współpracę z Konami, więc jeszcze jakiś kolejny projekt. No to są, myślę, że rzeczy dosyć istotne. Mówię tutaj o tym mocnym rozwoju spółki, no bo pierwsza gra spółki została przyjęta tragicznie. 27 na 100 miała na Metacriticu średnią ocenę. Tutaj kolejne tytuły już coraz wyższe. No widzimy, że ten The Medium miał około 75, więc widzimy, jak tutaj mocno się spółka rozwinęła. No i Teraz mówimy o tym, że no, te ich przychody będą rozliczane w czasie, oprócz tego dodajemy Ferdemic, no a za 2-3 lata możliwe, że będzie jakieś takie większe zagęszczenie tych tytułów i te tytuły będą dużo, dużo większe. No mówimy o trzech projektach, plus współpraca z Konami. Oni mówią, że chcą robić te właśnie duże, duże gry i chcą wydawać jeden tytuł na co półtora, dwa lata, co półtora roku, 2 lata. Więc tutaj myślę, że jeżeli chodzi o tę produkcję w Blooberze, może przyspieszyć. No a jeżeli chodzi o spółkę, no to The Medium nie było jakąś złą grą, a mimo tego nie mamy jakichś wzrostów. Spółka też skupowała akcje własne, no ale mimo tego, że no była ta strona popytowa właśnie ze względu na to, że spółka sama skupowała akcje własne, jednak były spadki i dalej te spadki tutaj są. Więc inwestorzy wciąż w spółkę nie wierzą. Niedawno było zmiany w akcjonariacie, tutaj Seren Century przejęło 22% prawie spółki, więc to jest, myślę, że też taka istotna informacja, że no są podmioty duże, które w spółkę wierzą. Zobaczymy, jak się Bloober dalej rozwinie. No myślę, że biorąc pod uwagę cały gaming na giełdzie, Bloober jest jedną z bardziej interesujących spółek. Oczywiście ona w tym momencie spada, no i tych spadków na razie nie widać końca, no ale patrząc na to tak w dłuższym terminie, no pytanie, czy nie lepiej właśnie jakoś zobaczyć, co tam się dokładniej w spółce dzieje, no bo tak na pierwszy rzut oka, o tym, co ja dzisiaj tutaj przedstawiałem, no to wygląda na to, że jakichś problemów dużych spółka w tym momencie przynajmniej nie ma. No ja nie widzę jakichś strasznie dużych problemów. No jak mówię, nie było jakiegoś szału, jeżeli chodzi o The Medium, ale też nie można powiedzieć, że to była jakaś nieudana premiera. No a każdy kolejna premiera ma być dużo większa, no i jeszcze dokładamy te elementy akcji, które spowodują to, że będzie większa ta grupa docelowa, też jeszcze współpraca z Konami, więc no ta przyszłość, może nie mówię o przyszłości w sensie kolejny kwartał czy kolejne 2-3 kwartały, ale bardziej rok na przykład 2000, końcówka 2022, rok 2023. Moim zdaniem w Blooberze zapowiada się dosyć ciekawie. Dzięki bardzo za wysłuchanie tego materiału. Powiedz mi, co ty sądzisz o tych spółkach, o których dzisiaj powiedziałem, no między innymi o Blooberze, o którym dosyć dużo dzisiaj mówiłem. Czy uważasz, że tam w przyszłości rzeczywiście może coś się zacząć dziać takiego pozytywnego, czy jednak nie wierzysz w te zapowiedzi większych gier, tych zapowiedzi tych współprac? Jak odbierasz ogólnie spółkę Bloober Team? Napisz o tym w komentarzu, a za dzisiaj ja Ci bardzo dziękuję, standardowo życzę samych zysków, no i dzisiaj życzę miłego weekendu, cześć, trzymaj się.